Ostatnio zdobyłem sobie takie pudełeczko LEDów. To jest metr LEDów za 15 zł. Na Allegro są jakieś za 20-25 zł, ale tam jest tych metrów. O, na Allegro mamy za 3 dychy 5 metrów LEDa plus sterownik i zasilacz. Plus przesyłka 55 zł, nam wychodzi 5 metrów. Tutaj za 5 metrów zapłacimy
No to 5 razy 15, tak? Łatwa matematyka będzie.
75 zł. No to taki całkiem dobry deal. Tylko tutaj mamy zasilanie z USB, więc fajnie, że możemy podpiąć nawet powerbanka i to zasilić. Za 15 zł dostajemy pilot, instrukcję. Kto czyta instrukcję w XXI wieku? I same paski LED. I teraz chwila prawdy, czy powerbank go uciągnie. Działa. Ciemno, jasno, tak. Ciach. I teraz właśnie sobie je tak podkleję od spodu, żeby mieć ładnie odświetloną tą część półeczki. Chyba że zrobię podświetlaną deskę. To będzie lepsze! I nawet to nam teraz ładnie pasuje, bo wszystkie LEDy są długości pół metra i idealnie się mieszczą na deku. Ciach, tutaj jest to łączenie. Ciach. Tu sobie to skrócę, żeby powerbanka podłączyć i nie mieć na takim długim przewodzie. Do gniazda taśmy należy podłączyć styki bądź przedłużacz dołączony do zestawu, zachowując przy tym szczególną uwagę, aby strzałka oznaczona na obu gniazdach przedłużacza była skierowana na plus. No, to wszystko jasne. Wszystkie połączenia tutaj taśmy z longboardem wykonałem zwykłym klejem, takim kropelką, bo niby są paski nałożone na właśnie tą taśmę LED, ale zapewne jak się wydostanie tam wilgoć lub po prostu od czasu to odpadnie, dlatego jeszcze przejechałem to raz klejem takim cyjanopanem. Teraz klejem ciepłym łączę wszystko i powinno działać. A! Kilka osób pisało mi pod jednym filmem, że to nie jest ciepły klej, tylko to jest gorący klej. Kogo to obchodzi, czy to jest ciepły, czy gorący klej? Każdy wie, o co chodzi, prawda? Tak samo miałem jednego nauczyciela, który mówił, że to nie jest dziura, tylko to jest otwór. I to też było wielkie załamanie świata, kiedy powiedziałeś dziura na otwór.
I czekamy na noc. Uwaga, ogłoszenia duszpasterskie. Piszcie komentarze z pytaniami, bo robimy Q&A. Ojejku, ale mokro. Non stop pada, więc od razu z przetestowaniem oświetlenia zrobiliśmy lekkie katowanko go.